Zastanawialiście się Państwo kiedyś, jakiej jesteście płci? Nie, no ja nie żartuję i nie chodzi mi o to, żebyście Państwo teraz sprawdzali. Zresztą chyba każdy już przeszedł tę dyskusję przy stole rodzinnym ze szwagrem podczas olimpiady, prawda? Ale jak już się wszyscy wykłócili, prawda, o te chromosomy, wstępujące i niestępujące jądra, każdy się zna, każdy odróżnia, co to jest zespół Klinefeltera, co to jest zespół Turnera. Wiadomo też, że płeć odróżniają ci z prawicy, a ci z, y, uśmiechnięci nie do końca. No teraz możemy porozmawiać poważnie, dlatego to jest sprawa poważna i wbrew pozorom nie jest to wcale temat zastępczy, jakby się mogło wydawać. A w każdym razie nie aż tak zastępczy, jak wiele innych. Po pierwsze, bo to chyba nie do końca wszyscy odróżniają, takie szybkie słowo wyjaśnienia. Czym innym jest transseksualizm, a czymś innym transgender. Transseksualizm to zjawisko, które zostało opisane już dość dobrze w latach siedemdziesiątych, chociaż pewnie tak stare jak relacje damsko-męskie. Mówimy o sytuacji tych osób, które uważają, że ich fizyczność, ich ciała nie zgadzają się z tym, kim się czują. Podejmują więc starania medyczne, poddają się zabiegom chirurgicznym, terapiom hormonalnym, mającym dopasować tą fizyczność, wygląd, zewnętrzność do stanu umysłowego. To jest gigantyczny biznes. Od momentu, kiedy zostało to po raz pierwszy bardzo dokładnie opisane przez panią profesor Janice Raymond w siedemdziesiątym dziewiątym roku, która napisała taką mądrą i wyklętą książkę, to Transsexual Empire. Od tamtej pory wartość tego biznesu wzrosła do około półtora miliarda dolarów, tak to jest szacowane na rynkach. Jest to związane właśnie z całą ogromną promocją zabiegów medycznych, terapii, różnego typu działań mających dopasować ludzką fizyczność do stanu psychicznego. To jest transseksualizm. Zaangażowani są w to lekarze, biznes, chemia, nóż, prawo również, które ciągle jeszcze w większości krajów świata no, stara się określić czy, czy opisać płeć człowieka. Transgender natomiast to coś zupełnie innego, to coś, co jest tylko w głowie. Bez noża, bez hormonów, często również bez sądu i bez działań prawnych.
W takiej starej, interesującej tylko teoretyków dyskusji, czym różni się płeć fizyczna, po angielsku seks, od płci kulturowej, po angielsku gender, przechodziliśmy przez kolejne etapy, że być może płeć kulturowa, gender, jest ważniejsza od seksu, że być może płeć kulturowa jest jedyną, która istnieje, jest tylko gender, nie ma seksu. Aż doszliśmy do poziomu, że tak naprawdę ani gender, ani seks nie są czymś stałym. Są tylko kwestią deklaracji, są tylko kwestią samookreślenia. To samookreślenie płciowe to jest pojęcie, które radzę zapamiętać, dlatego że ono będzie już w najbliższych miesiącach, jak sądzę, i przez następne lata bardzo ważnym tematem dyskusji także w trzeciej R P. Proszę sięgnąć do doświadczeń szkockich niestety, gdzie właśnie kwestia samoidentyfikacji płciowej stała się jedną z najważniejszych w debacie publicznej, zastępując takie zagadnienia jak, jak niepodległość, jak, jak energetyka, jak koszty życia. Brzmi znajomo, nie? No więc podobnie będzie, podobnie będzie w Polsce, możecie być Państwo pewni. Otóż w sporze tym, który no, sprowadza się do tego, czy wiemy na pewno, co to jest płeć, czy umiemy odróżnić kobietę od mężczyzny, czy też jest to rzecz względna, samodeklaratywna, czy można oświadczyć, że jest się innej płci niż ta, z którą się urodziło i bez żadnych dalszych zabiegów, powtórzę, bez żadnych starań medycznych, bez żadnych wniosków do sądu, bez żadnej weryfikacji przez kogokolwiek z zewnątrz, można własnym oświadczeniem woli zmienić płeć. Czasem choćby tylko na kilka miesięcy. To jest ważne, to jest ważne i linia podziału w tej dyskusji w ogóle na Zachodzie, ja mówię na przykładzie szkockim, czy szerzej Wysp Brytyjskich, ale jest to nie tylko problem tutejszy, jest zupełnie inna niż to się w Polsce wydaje. To znaczy na przykład, i warto też na to spojrzeć, na Wyspach Brytyjskich istnieją takie organizacje jak For Women Scotland, jak Women's Place U K i jak L G B Alliance, które łączą się w no, swoim sprzeciwie, nazwijmy to, w swojej krytyce, w swoim sceptycyzmie wobec zbyt daleko ich zdaniem posuniętych postulatów środowisk transgender, które już daleko wyszły poza kwestie tolerancji, równouprawnienia, no, poszanowania indywidualnych wyborów i domagają się po prostu daleko posuniętych przywilejów.
Takim orężem w tej walce jest jeszcze jedno pojęcie, które radzę zapamiętać. To jest TERF. To jest Trans-Exclusionary Radical Feminism. Terfizm. To jest taki epitet, którym obrzuca się przeciwników w tej dyskusji, w którym środowiska transgender obrzucają, zwłaszcza i nie tylko wprawdzie feministki, które mówią, że no nie po to sufrażystki szły do aresztu za domaganie się praw wyborczych kobiet, nie po to feministki paliły swoje staniki pod hasłem wyzwolenia kobiet, no by teraz przyszli przebrani za kobiety faceci i wszystko to im, im zabrali. Również niektóre środowiska gejów i lesbijek są bardzo krytyczne wobec swoich niedawnych transgender kolegów. Geje podnoszą, że są po prostu gejami, a nie żadnymi nieuświadomionymi transmężczyznami. Chcą być gejami, a nie zmieniać czy deklarować płeć kobiecą. Lesbijki, co przyznała nawet reżimowa B B C przed kilku laty w realizowanym programie, wskazywały, że są pod dużą presją osób transgender, które deklarując się jako kobiety, domagają się na przykład seksu lesbijek, mówiąc, no jesteśmy kobietami, wy jesteście lesbijkami, no to w czym problem? Jeśli nie chcecie, no to jesteście terfami, jesteście nietolerancyjne, no a to już jest na pograniczu oskarżenia. Nowo przyjęte przez autonomię szkocką przepisy przeciwko dyskryminacji ze względu także między innymi na płeć kulturową nakładają bardzo wysokie sankcje karne za jakiekolwiek działania, które, czy, czy słowa, które miałyby charakter dyskryminacyjny wobec transgender, a oczywiście ten zakres pojęcia jest bardzo szeroki. Kilka lat temu taki bardzo mm, popularny w negatywnym tego słowa znaczeniu był w internecie na Wyspach filmik z polskim uczniem, który w e, miejscowej szkole dyskutuje z nauczycielem, tłumacząc, że ależ nie, płcie są dwie. I nauczyciel, no, wychodząc z roli, zaczyna krzyczeć w pewnym momencie, że nie masz prawa tak mówić, jesteś tutaj, jesteś w szkole opłacanej przez pieniądze rządowe, masz, masz mówić tak, jak uważa rząd. A rząd uważa, że płci jest mnóstwo i nie są tym samym, co płeć biologiczna. Ale oni nie tylko na nasze dzieci krzyczą. Trzydzieści kilka szkockich samorządów zadeklarowało uczestnictwo w programie likwidacji odrębnych łazienek i przebieralni dla dziewcząt i chłopców w szkołach, w tym także w liceach. Dziewczynki muszą korzystać z toalet i przebierać się na przykład na basen czy na W F przy chłopcach. No bo skoro płci nie ma, a właściwie jest ona uznaniowa, no to niby po co oddzielność? Protesty przeciwko temu to oczywiście też jest, też jest terfizm.
To są sprawy coraz bardziej poważne. No, kilka lat temu taka głośna sprawa była w dwa tysiące siedemnastym roku. Transgender więzień, każący się nazywać Karen White, trafił do więzienia kobiecego w sytuacji, w której był skazanym przestępcą seksualnym wobec kobiet, jako mężczyzna. I już pierwszego dnia oczywiście dokonał napaści seksualnych na, na współwięźniarki. To nie są opowieści z mchu i paproci. Ktoś gdzieś kiedyś słyszał od szwagra, że facet przebrany za babę trafił do damskiego więzienia. To się dzieje naprawdę. To nie jest kwestia tylko tego, czy się zdobywa medale w przebraniu, albo czy używa się, bo to taki był przy, przypadek w, w Paryżu, o tym mówimy, mówimy wyraźnie, że wykorzystuje się takie stany przejściowe, problemy osób chorych z wadami genetycznymi właśnie po to, aby lobby zainteresowane w rozwoju doktryny transgender no mogło wskazywać, że to nie jest takie ostre, nie jest takie proste, nie można powiedzieć, kto jest kobietą, a kto mężczyzną. Sami zobaczcie, o, otóż taki właśnie przypadek. Chodzi też oczywiście o frekwencję, chodzi też oczywiście o ilość, bo jeśli mówimy o osobach interseksualnych, to się teraz mówi, czyli po prostu dotkniętych różnymi przypadkami obojnactwa, to mówimy o skali przypadków zero przecinek zero osiemnaście procent. zero przecinek zero osiemnaście procent. Nawet jeśli dodamy osoby z chorobami genetycznymi, z tymi wadami chromosomalnymi, czyli zespołem Turnera, czyli niedoborem lub w ogóle niewystępowaniem chromosomu X u kobiet, albo właśnie jeśli mówimy o zespole Klinefeltera, czyli tym nadmiarowym chromosomie X u mężczyzn, to i tak nie przekracza to tych setnych procenta, jeśli chodzi o wielkość populacji. Kiedy mówimy o osobach, kiedy mówiliśmy o osobach dotkniętych transseksualizmem generalnie, a więc takich, które chciałyby, jak to się kolokwialnie mówi, zmienić płeć, czyli dopasować fizyczność do, do swojego stanu umysłowego, to mówimy o przypadkach rzędu zero przecinek zero zero trzynaście procent. To jest ta skala. To cały czas są ułamki, ułamki, ułamki procenta, a tymczasem w literaturze już pojawiają się zupełnie inne, inne liczby. Jeśli Państwo sięgną właśnie, jeśli wbiją Państwo w Google'a tam kwestię transgender, to na pewno pojawi się Państwu taka liczba jeden przecinek siedem procent. To jest wzięte z takiej książki, czy z artykułów książki pani profesor Anne Fausto Sterling, która pisała w swoim czasie o potrzebie pięciu płci, wyodrębnienia pięciu płci. Ona się potem wycofała z tego, ale z tego, o tym wycofaniu się słyszało dużo mniej osób niż o tym, że aż jeden przecinek siedem procent to osoby o tej kategoryzujące się powyżej dwóch płci. Teraz mówi się już o trzech procentach i muszę powiedzieć, że te liczby pewnie będą rosły, dlatego że no, jeśli bada się najczęściej wśród nastolatków, którzy wielokrotnie przez ciągu ostatnich nastu lat już <clears throat> słyszą, że płeć jest czymś względno, względnym i tak naprawdę no właśnie samoidentyfikacja płciowa jest czymś, co mogłoby ich określić, wyróżnić, dodać im osobowości, dodać im wyrazu, no to chętnie z tego, chętnie z tego skorzystają. Jeśli do tego weźmiemy również liczbę realnie występujących problemów związanych no chociażby z naszą dietą, z, z tym, co jemy, z tym, w jaki sposób to oddziałuje na naszą fizyczność, przede wszystkim na fizyczność naszych, naszych dzieci, no wówczas możemy, możemy zauważyć, że rzeczywiście następuje komercjalizacja, no tak wydawałoby się prostej, osobistej kwestii, jak kwestia naszej własnej płci. I to jest pewna taka inwazja, która dokonuje się no, już nawet wprost. Dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wstrzymano, no, nie wiadomo na jak długo, w związku ze zmianą rządu, podawanie dzieciom przed okresem dojrzewania inhibitorów, inhibitorów, blokerów dojrzewania, czyli środków, które powstrzymują zmiany hormonalne w organizmach, no tak, aby dzieci dorosły i mogły sobie same wybrać, jakiej są płci. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podano takie środki legalnie przez N H S, przez Publiczną Służbę Zdrowia, około tysiąca siedmiuset dziewczynkom i ponad sześciuset chłopcom. Wpływowe środowiska w Labour Party mówią o wznowieniu tego procederu w najbliższym czasie. Mówimy więc nie tylko o kwestii propagandy, o pewnej modzie, o pewnej doktrynie, ale też o wielkim biznesie, no bo mówimy o środkach chemicznych, które podaje się, podaje się dzieciom i które znowu stanowią część wielkiego biznesu, tym razem biznesu imperium transgender. Ale mówimy też o nieodwracalnych często zmianach, które no, mają wpływ na organizmy, organizmy młodych, młodych ludzi. Oczywiście jest do tego cała ta otoczka ideologiczna. Tutaj zachęcam Państwa, żebyście sobie wbili w Google'a, czy sprawdzili na, Wiki, na Wikipedii, czy gdziekolwiek indziej, coś, co się nazywa zasadami Yogyakarty, czyli takiej deklaracji, która została przyjęta nie do końca wiadomo przez kogo w dwa tysiące szóstym roku i która jest taką typową pozornie deklaracją zdrowia, szczęścia, pomyślności przyjmowaną przez Narody Zjednoczone, w tym przypadku przez ekspertów, którzy wysłali to do O N Z. O N Z wprawdzie nie przyjęła tego jako własnego dokumentu, no niemniej jednak jest on bardzo mocno promowany na świecie i zawiera właśnie w, w takim właśnie no, bardzo ogólnym kontekście zdrowia, szczęścia, pomyślności pewne pryncypia ukierunkowania mm, przepisów prawnych w poszczególnych państwach właśnie w stronę mm, tak zwanej ochrony mniejszości transgender. I tu są no, pewne też i następstwa, pewne konkrety z tym związane, no bo oczywiście prawdą jest, są przepisy karne, które już zostały wdrożone w niektórych krajach, na przykład za używanie tam niewłaściwych zwrotów, czyli to no nie można do przebierańca powiedzieć, proszę pana, no, to kosztuje w Nowym Jorku dwieście pięćdziesiąt tysięcy, w Ontario w Kanadzie też jest odpowiedzialność karna. To też są rzeczy, które, które przyjdą. No, na przykład jednocześnie w U K, kiedy aktywiści transgender, którzy są tutaj bardzo agresywni zresztą, wzywają na przykład do zabicia wszystkich terfów, to z reguły są uniewinniani ze względu no, na szczególną wagę ochrony wolności słowa i tolerancji w społeczeństwie, liberalnym społeczeństwie brytyjskim. Ten spór więc, ten spór yy, dotyczy spraw no, takich życiowych, bytowych, yy, kształtu łazienek w szkołach yy, naszych dzieci, yy, bezpieczeństwa yy, kobiet, które yy, idą do lekarza, mają prawo do kobiecej yy, opieki pielęgniarskiej i medycznej. To też jest kwestia zupełnie znana i, i, i oczywista na Zachodzie, że jest to już kwestionowane. Kobiety, ofiary gwałtu mogą trafić na pielęgniarkę, czy na przebranego za pielęgniarkę faceta, który przychodzi dokonać obdukcji zaraz bezpośrednio po gwałcie dokonanym przez, przez mężczyznę. To się naprawdę dzieje. To nie jest opowieść Radia Maryja, to nie jest kolejny nudny wykład Jarosława Kaczyńskiego na spotkaniu z babciami z PiSu o tym, że za granicą stoi straszny gender i nas zje. To są rzeczy, które się dzieją, które już stoją u granic trzeciej R P, które już są u nas i nie są to kwestie zastępcze, bo powtarzam, no proszę Państwa, Kiedyś się mówiło, że liberał staje się konserwatystą, kiedy jego córka kończy czternaście lat. No teraz się zastanówmy, czy <clears throat> nawet osoby jak najbardziej postępowe, feministki, przedstawiciele mniejszości seksualnych, <clears throat> osoby absolutnie związane z tym nurtem tolerancji, postępu, nie powinny dać sobie na wstrzymanie, powinny zastanowić się na chwilę, czy to nie jest ten moment, ostatni moment, kiedy w obronie podstaw człowieczeństwa, no bo rozróżnienie płci jest ważnym elementem, który konstytuuje człowieczeństwo jako takie, czy nie warto zrewidować sojuszy. Tak już się dzieje poniekąd na Zachodzie, gdzie radykalne feministki stają ramię w ramię z tradycjonalistami chrześcijańskimi i muzułmańskimi. No i bronią tego, że kobieta to kobieta, mężczyzna to mężczyzna, a od dzieci wara. I na koniec zwróćcie Państwo uwagę, ktoś podpowiedział reportażystom, żeby zapytali to takie dziwne towarzystwo, które się osadziło w Ministerstwie Edukacji w uśmiechniętej trzeciej R P, żeby podsunąć im pytanie o pokazy drag queens w szkołach. Mówię podsunęło, dlatego że reportażyści czy nawet dziennikarze, jeśli gdzieś tacy się jeszcze uchowali, no nie pytają o takie rzeczy sami z siebie. To ktoś z menu mówi, weź tam, złap panią doradcę, panią ministrę, panią tam kogoś i zapytaj o to. To będzie, to będzie hit, to będzie temat. Zapytano o te pokazy drag queens. To też się rzeczywiście dzieje. W U K dzieci z przedszkoli i z młodszych klas podstawówki prowadzi się na pokazy. To są tacy ci najbardziej no, wulgarni, wyeksponowani przebierańcy, ci tam udający tam, nie wiem, Cher, czy Barbarę Streisand, czy tam jeszcze, jeszcze kogoś. I oni robią pokazy dla szkół. Jeśli ktoś, jeśli ktoś z rodziców to kwestionuje, no to jest od razu sprawdzany, czy przypadkiem nie indoktrynuje faszystowsko dziecka. Nie? No to jeśli komuś w ogóle przyszło do głowy, żeby taki temat podnieść w trzeciej R P, no to to jest moment, żeby się zastanowić. Nawet nie o to chodzi, żeby pytać, po co dzieci mają chodzić na pokazy drag queens. To jest moment, żeby się zastanowić, dlaczego drag queens robią pokazy dla naszych dzieci.